Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam pierwszy rzut oka na grę Neverwinter. Jak na grę MMO przystało, zaczniemy od tworzenia postaci. Bierzemy jeszcze jeden z trzech serwerów. I tutaj wita nas takie intro. Ja już tutaj nie będę go Wam pokazywał, bo możecie je obejrzeć na YouTubie. Jest bardzo fajne, klimatyczne, także polecam. Mamy tutaj takie rasy postaci: półork, człowiek, elf, półelf, diable i niziołek. Może ja wezmę niziołka. Mamy też tutaj 5 klas postaci: łotrzyk oszust, oddany kapłan, manipulujący czarodziej, specjalista broni dwuręcznej, zbrojny strażnik. I wkrótce ma pojawić się jeszcze jedna klasa. Ja wezmę łotrzyka oszusta. No to mamy bardzo duży wybór, możemy sami sobie ustalać, jak ma wyglądać nasza postać. Ja tego już teraz nie będę robił. Wezmę jakąś tam pierwszą z brzegu. No niech będzie taki. Tutaj wybieramy wiarę w bóstwo. Z tego co wiem, to nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia. Także teraz też nie będę się na tym zastanawiał, tylko przejdę dalej. Imię postaci. I rozpoczynamy przygodę z grą. Ja stworzyłem te konto specjalnie na potrzeby filmiku. Na innym koncie mam oddanego kapłana na 40 levelu. Jeśli chcecie obejrzeć moje filmiki PvP właśnie tym oddanym kapłanem, to znajdziecie je na kanale. A wracając teraz do gry, tu nas wita taki element fabularny.
Hej tam, wszystko w porządku?
Gra jest po polsku.
Przemieszczaj się, korzystając z klawiszy W, A, S i D.
Dzięki Bogom. Kiedy zobaczyłem, jak Drakolicz atakuje statek, obawiałem przygodę?
Podejdź do szeregowego Wilfreda.
Mogę zagwarantować.
Ścieżka zadania prowadzi do kolejnego z twoich celów.
Wciśnij F, stojąc blisko niego, by zacząć rozmowę.
Poruszamy się klawiszami WASD,
Punkty nawigacyjne na mapie oznaczają cele zadań.
bijemy myszką i
Wciśnij F, by wejść w interakcję z postaciami i przedmiotami.
klawiszami Q, E i R. Zaraz wam to wszystko pokażę.
Wciśnij I, aby otworzyć ekwipunek. Kliknij dwukrotnie przedmiot, by się w niego wyposażyć. Wciśnij klawisz F2, by przełączyć tryby kursora i myszy.
Lewym przyciskiem myszy atakujemy.
Ekran zadań wyświetla cele aktualnego zadania.
Mamy przypisany tutaj skill pod lewy przycisk.
Ogniska to strefy odpoczynku, w których mogą się leczyć gracze nie biorący udziału w walce.
Na razie, jak widzimy, kółeczki pod innymi skillami, ale one właśnie jak będziemy levelować postać, to nam te skille przybędą i pojawią się na tym pasku.
Dobrze ci widzieć. Dobrze wiedzieć, że ktoś przeżył atak.
W grze wykonujemy mnóstwo questów.
Chociaż udało nam się powstrzymać główne siły Valindry, do zakończenia walki jeszcze daleko. Na polu bitwy roi się od bezmyślnych nieumarłych, którzy w boju stracili swoich mistrzów.
Dostajemy za nie dobrego expa.
Co gorsza, nieprzyjaciel wskrzesza...
Kliknij lewy przycisk myszy, by użyć pierwszej mocy nieograniczonej. Przesuń celownik nad przedmioty i nieprzyjaciół, by namierzyć dany obiekt.
Jestem ranny! Muszę znaleźć kapłana.
To, co podoba mi się w tej grze, to również to, że możemy zdobywać sporo punktów doświadczenia w walkach PvP, na specjalnych arenach. Areny są dostępne od 10 poziomu
Dziękuję ci!
i praktycznie dla takiej osoby jak ja, która woli bardziej PvP niż farmę, to jest fajna rzecz. Zdecydowanie właśnie wolę expić na walkach niż na mobach. Ale oczywiście sporo questów również wykonywałem. W grze również sami gracze mogą tworzyć questy. Walki na arenach PvP są podzielone właśnie pomiędzy levelami, czyli od 10 do 20 levelu, od 20 do 30 i tak później dalej co 10 leveli. Czyli jeżeli mamy 20 level, no to będziemy walczyli maksymalnie z osobami mającymi 29. Jeżeli mamy 30, to z osobami, które mają 39.
Na szczęście udało nam się stawić. Dziękuję ci za wspieranie.
Przewodnik awansów wyświetla korzyści z danego awansu.
Obawiam się, że mam dla ciebie paskudny.
Może też proponować ważne zadania.
Zdobyłem poziom. I tutaj, jak widzimy, przybył nam skill. Zaraz go pokażę. Tutaj mamy ekwipunek naszej postaci. Tutaj mamy skille. Na razie nie mamy tutaj dużego wyboru, bo mamy dopiero drugi poziom, ale później będziemy sami decydować, które skille rozwijać i również tutaj mamy osiągnięcia, też będziemy je zwiększać. Możemy mieć również towarzysza, na przykład kapłana, pieska czy jakiegoś tanka.
Kliknij prawy przycisk myszy, by użyć drugiej mocy nieograniczonej.
Valindra uderzyła na Neverwinter wraz z Drakoliczem, znajdującym się pod jej kontrolą. Smok zaatakował statki w forcie, a potem ruszył w stronę miasta.
To jest właśnie mój nowy skill, czyli takie rzucanie nożami.
Moi towarzysze i ja pomagaliśmy sierżantowi Noxowi przy obronie murów, gdy nadciągnęła bestia. Bitwa była naprawdę straszliwa, ale wreszcie zdołaliśmy zgładzić potwora.
I praktycznie gra nas prowadzi tak troszkę za rękę. Jak wykonujemy quest, to widzimy wszystko, gdzie, co mamy robić, ile potworków zabić. Również jeżeli mamy wyższe levele, no to jakby ta fabuła nas przeprowadza do kolejnych lokacji.
Musimy odpędzić czarodzieja. Dziękuję ci za pomoc. Coraz więcej nieumarłych atakuje Neverwinter. Napływają z zamku Never i szturmują most drzemiącego smoka. Jeśli most zostanie zdobyty, przedrą się do serca.
Zabij nieumarłych żołnierzy w pobliżu bramy.
Naciśnij Q, aby użyć pierwszej mocy spotkaniowej.
Muszę zabić sześciu. 6 mobków. Dosyć łatwo tutaj się wbija poziom. Właśnie tym moim kapłanem, który mam 40 level, no to mimo że to jest taki, można powiedzieć, healer, no to łatwo się dosyć soluje i można samemu expić spokojnie.
Witaj ponownie! Wyglądasz o wiele bardziej bojowo niż wtedy, gdy fale wyrzuciły cię na brzeg.
Kliknij lewym przyciskiem myszy widoczne miejsce, by się do niego udać.
Mówiłem, że dobrze ci zrobi odpoczynek i osuszenie się przy ognisku. Jak powtarza moja... Są w tarapatach! Musimy ruszyć na ratunek!
Kliknij dwukrotnie w dowolnym kierunku, by przenieść się ze strefy ataku nieprzyjaciela.
Tutaj pokazują się takie czerwone właśnie kółka, to znaczy, że będzie tutaj atak.
Uwaga! Łucznicy!
Najlepiej jest wtedy z takiego kółka uciec.
Nie możesz wykonywać manewru defensywnego przy niskim poziomie wytrzymałości.
Wciąż nadchodzą!
A tu w międzyczasie zdobyłem level i wyszedł nowy skill. Wyskocz w górę i z całej siły uderz przeciwnika w głowę. Uderzenie sprawi, że będzie on oszołomiony przez parę sekund. Zaraz to wytestujemy. O. Przyjemny skill. Walcząc zdobywamy również takie punkty akcji jakby. I później będziemy mogli używać takich potężnych skilli, które właśnie potrzebują tych punktów akcji do działania. Co ciekawe,
Co tu się dzieje na 9 wiekiem?
że jest taki właśnie mały pasek. W odróżnieniu od innych gier nie mamy tutaj dziesiątek skilli, które możemy używać naraz.
Naciśnij 1, aby użyć pierwszej mocy dziennej.
Tylko tyle, co tu widzimy pod przyciskiem 1, 2, Q, E, R, lewy przycisk myszy, prawy i tab będą skille.
Wartownia!
Czyli
Uda nam się!
Możesz aktywować moc dzienną, gdy wartość twoich punktów akcji osiągnie 100%.
nie jest ich za dużo, nie przyprawiam nas o ból głowy. Dla niektórych pewnie to dobrze, dla niektórych nie. No i tam ogólnie się to nawet podoba.
Walindra!
On za chwilę zademonstruję wam ten właśnie skill. Słabo. Słabo może to wyglądało, ale było skuteczne.
Wciśnij F, by zabrać łup.
No i tutaj nasz tam towarzysz niestety umiera.
Przepraszam. Musisz ją powstrzymać.
No i po takim krótkim wprowadzeniu trafiamy do miasta, gdzie możemy sami właśnie poszukać jakieś questy, możemy udać się do sklepu, no to już czeka na nas wiele takich aspektów właśnie typowych dla gier MMO. Tak wygląda miasto. Czy pokażę wam sklep i myślę, że to będzie na tyle. Tu możemy robić zakupy za złoto i za diamenty. Diamenty możemy zdobywać właśnie też przyjmując jakieś misje, biorąc udział w dziennych walkach PvP. O, co ciekawe, jeszcze wam powiem, w grze możemy, naciskając przycisk K, na razie jeszcze mam za mały poziom, ale możemy dołączać do właśnie różnych takich party, które będą penetrowały jakieś podziemia, czyli no nie jesteśmy skazani na samotną grę, nawet nie musimy się z nikim dogadywać, wystarczy dołączyć do takiej kolejki i automatycznie zostaniemy przydzieleni czy to do drużyny PvP, czy to do jakiejś właśnie drużyny PvE. No myślę, że trochę wam przybliżyłem tę grę. No i dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie, aby na moim kanale pojawiało się więcej filmików, to subskrybujcie, komentujcie filmiki, oceniajcie, będzie mi bardzo miło. Dziękuję, pozdrawiam.